Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus wraz z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, niewidomy żebrak, Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze. A słysząc, że to jest Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Wielu nastawało na niego, żeby umilkł, lecz on jeszcze głośniej wołał: Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i rzekł: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: Bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się na nogi i przyszedł do Jezusa. A Jezus przemówił do niego: Co chcesz, abym ci uczynił? Powiedział mu niewidomy: Rabbuni, żebym przejrzał. Jezus mu rzekł: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą. Oto słowo Pańskie. Chciałbym się z wami podzielić trzema myślami, które tak mnie zatrzymują, kiedy czytam tę Ewangelię. Trzy myśli, które dla mnie osobiście są bardzo ważne. Pierwsza to jest postawa tego Bartymeusza, bo to jest pewien paradoks. Jest jakiś niewidomy, znaczy konkretny, imienny niewidomy. Przechodzi cudotwórca, przechodzi Jezus i wydawać by się mogło, że w tych wszystkich ludziach, którzy gromadzili się wokół Jezusa, którzy byli Jego uczniami, którzy widzieli wiele cudów, które Jezus uczynił, wydawać by się mogło, że jakoś spróbują połączyć kropki. Tu jest miłosierny cudotwórca, który nikomu nie szczędzi mocy. Tu jest ktoś, kto potrzebuje takiej mocy. Ktoś, kto żebrze. Nie? Wydawać by się mogło, że ci ludzie połączą kropki i pomogą im się spotkać.
A tutaj okazuje się, że jest w zupełnie drugą stronę. Kiedy Jezus przechodzi, Bartymeusz zaczyna wołać: Jezusie, ulituj się nade mną, to ci ludzie zaczynają uciszać tego, który potrzebuje pomocy. Okazuje się, że w tych, którzy idą za Jezusem, jest na tyle mało wrażliwości, której Jezus uczy, wrażliwości na cierpienie, że tego jednego niewidomego zagłuszają. Ucisz się. Spróbujcie to sobie wyobrazić. Spróbujcie stanąć w tej scenie. Nie wiem jak was, ale jak ja sobie to próbuję wyobrazić, to we mnie się rodzi takie zbulwersowanie, taki sprzeciw, że jak tak można zrobić? Że jak można odwrócić wzrok od tego, kto potrzebuje. I właśnie to jest niezwykłe w Bartymeuszu, że w nim jest coś na tyle silnego, na tyle pięknego i na tyle zdumiewająco mocnego, że jest w stanie przeciwstawić się grupie tych nieżyczliwych ludzi. Grupie tych ludzi, którzy go uciszają. I tym czymś takim pięknym jest to pragnienie zdrowia. Panie, abym przejrzał. Nie? Ta chęć spotkania Jezusa, która ostatecznie doprowadziła do Jego uzdrowienia. I to, co było w nim na tyle silne, że potrafił przeciwstawić się nieżyczliwości ludzkiej, to właśnie to jest coś, co zwraca uwagę Jezusa na niego. Nie? Bo teoretycznie ten Bartymeusz mógłby zacząć wyzywać tych ludzi, że są, nie wiem, skończonymi i teraz sobie można w głowie dopowiedzieć słowa. Mógł ich zwyzywać za ich nieżyczliwość, a okazuje się, że coś, co tego człowieka tylko interesuje, to nie jest zwyzywanie tych, którzy jemu przeszkadzają, ale jego tylko interesuje jego kontakt z Jezusem. I to jest to coś, co sprawia, że Jezus zwraca na niego uwagę. To można sobie tak teraz tylko wyobrazić, nie? Gdyby Bartymeusz zamiast skupiać się na Jezusie, skupiał się na tych przeciwnościach, które ma w drodze do Niego, to pewnie by do spotkania nie doszło.
Nie? I to jest takie ważne pytanie, które chciałbym wam zadać. Jak wy reagujecie w momencie, kiedy spotykacie się z tym, że ktoś wam jest nieżyczliwy? Jak wy reagujecie w momencie, kiedy spotykacie przeciwności, na przykład chcąc przybliżać się do Pana Boga? To jest takie pytanie, taka kwestia, która w moich rozmowach z młodzieżą czy ze studentami co jakiś czas wybrzmiewa, że wielu z nich mówi, że proszę księdza, trudno mi sobie poradzić z byciem wierzącym wśród niewierzących. Trudno mi dawać świadectwo wiary w momencie, kiedy od ludzi w pracy, od ludzi w szkole, od przyjaciół słyszę, że to jest bezsensowne. Nie? Okazuje się właśnie, że to jest to niezwykłe, co miał Bartymeusz, że potrafił pomimo tego, że ludzie mu przeszkadzają, pomimo tego potrafił na tyle mocno pragnąć Jezusa, że doszło do tego spotkania. Nie? Czy masz w sobie determinację do takiej miłości Boga? Pewnie wielu z nas ma, tylko sobie tego nie uświadamia, bo tak naprawdę to coś, co miał Bartymeusz, tę taką wolę zbliżenia się do Boga ponad wszystko, możemy nazwać to miłością ponad wszystko, to jest coś, co my w Kościele nazywamy chociażby sakramentem małżeństwa. Nie? Bo małżonkowie to jest ten ideał w ogóle, który proponuje nam Jezus. Jesteśmy razem, kochamy się razem, nawzajem, pomimo tego, że mamy w życiu przeszkody. Pomimo tego, że nam mogą przeszkadzać, nie wiem, praca, brak pracy, może nam przeszkadzać teściowa z jednej czy z drugiej strony, mogą nam przeszkadzać choroby, mogą nam przeszkadzać różne koleje losu, ale mamy w sobie tę determinację, żeby być razem. I właśnie dlatego my w Kościele małżeństwo traktujemy obraz miłości Boga. Dlatego w ogóle ona jest podniesiona do rangi sakramentu, bo tak kocha Bóg. Kocha nie za coś, kocha pomimo czegoś. My się od Niego możemy odwrócić, On się od nas nie odwróci. W Bogu jest ta determinacja, żeby kochać zawsze. No właśnie w Bartymeuszu też była ta determinacja kochać zawsze, zbliżyć się zawsze. I dzięki temu do spotkania doszło. Gdyby on zrezygnował, no to pewnie do spotkania by nie doszło.
To jest też ten rodzaj miłości, który mają w sobie rodzice. Dlatego w ogóle jako obraz Pana Boga Biblia bardzo często mówi dużo częściej mówi o ojcostwie, natomiast też niejednokrotnie mówi, że Bóg kocha jak matka, jak mama. Nie? Bo nawet kiedy jest, to jest w ogóle pewien paradoks, że nawet kiedy jest w jakiś sposób rodzina dysfunkcyjna, patologiczna, to rodzice i tak kochają swoje dzieci. Bardzo dużo są w stanie dla nich zrobić. Nie? Tym bardziej w takiej, w cudzysłowie mówiąc, zdrowej rodzinie, gdzie, nie wiem, nie ma alkoholizmu, nie ma przemocy. Nie? I właśnie ważne jest to, żebyśmy my sami w sobie mieli to w kierunku Pana Boga. Taka determinacja, by być przy Nim, pomimo tego, że czasami muszę się zmierzyć z nieżyczliwością innych ludzi. Druga myśl z tej Ewangelii to jest coś, co mnie ciągle zadziwia w tym Bartymeuszu, bo on jako żebrak, jako niewidomy, jedyna rzecz, którą miał, to jest płaszcz. I ten płaszcz był o tyle ważny w tamtych warunkach klimatycznych, że o ile w ciągu dnia jest dosyć ciepło, o tyle w ciągu nocy jest zimno, jest duża różnica temperatur. To znaczy, że w ciągu dnia ten płaszcz niespecjalnie mu był potrzebny, natomiast w ciągu nocy był jedyną ochroną od zimna. Dlatego z płaszczem się nigdy nie rozstawał, bo jako niewidomy, gdyby go gdzieś zostawił, no to w nocy będzie miał problem. W momencie, kiedy Jezus go woła, nie? Jezus przystanął, rzekł, zawołajcie go. Przywołali niewidomego, mówiąc mu, bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. I teraz uwaga, on zrzuca z siebie płaszcz. Jeszcze jest niewidomy, a jednocześnie zrzuca płaszcz, zostawia i biegnie do Jezusa. Jeszcze wzroku przywróconego nie ma, jeszcze nie widzi kolorów, nie widzi ludzi, tych wszystkich nieżyczliwych, ale już wie, że jego życie się zmieni, kiedy do Jezusa dojdzie. To jest według mnie niezwykły przykład wiary. Człowieka, który jeszcze nie wie, że będzie miał, znaczy jeszcze nie ma, ale już wie, że będzie miał.
Nie? Jego oczy się jeszcze nie zmieniły, ale jego życie już się zmieniło. Bo wie, że może zostawić płaszcz. Jedyny jego majątek, jedyną ochronę, bo wie, że już tego nie będzie potrzebował w życiu. Nie? I ten rodzaj wiary to jest wiara, która czyni cuda. Nie? Że idę się modlić chociażby teraz w październiku na nabożeństwo różańcowe czy wieczorem. Idę się o coś modlić i już mam w sobie pewność. Jeszcze nie skończyłem różańca, ale już mam pewność, że dostanę. To jest dobrze, żebyśmy my w ciągu życia dorastali do takiego rodzaju wiary, która jeszcze nie ma, a już wierzy, że to się wydarzy. Coś takiego miał w sobie Abraham. To jest znów dla mnie osobiście człowiek, który ciągle dla mnie jest wyzwaniem, on i jego wiara. Bo on około 100. roku życia dostał od Pana Boga syna, na którego czekał 25 lat. 25 lat Pan Bóg mu obiecywał tego syna, 25 lat Abraham żył nadzieją, że go dostanie. I dostał. No i właśnie kiedy Abraham jest około setki, kiedy syn już ma kilka lat, Pan Bóg prosi Abrahama: oddaj mi twojego syna, złóż go w ofierze. To jest taki obraz biblijny, który dla nas jest niewyobrażalny, bo my mamy w sobie tę wiarę, Bogu dzięki, że Pan Bóg nie żąda składania dzieci w ofierze. No Stary Testament miał wiele takich nieprawdziwych wierzeń, odbijających mentalność tamtych ludzi. No i właśnie w Abrahamie zrodziło się to przekonanie, że Pan Bóg chce, żeby mu tego syna oddał, złożył w ofierze, zabił. I idzie na górę Moria i to jest piękny opis Abrahama, który już ma wzniesiony nóż, żeby zabić swojego syna i jednocześnie w swoim sercu ciągle ma wiarę, że Pan Bóg nawet w tym momencie jest w stanie dotrzymać obietnicy, którą mu dał, że będzie miał dzieci. W wieku około 100 lat to już raczej nie można, a on ciągle to ma. Nie? Więc to jest druga rzecz, do której warto, żebyśmy dorastali, będąc przy Panu Bogu, dorastali ucząc się modlitwy, że kiedy proszę, to mam ufność, że otrzymam. Nawet jeśli jeszcze skutków nie widzę. Nawet jeśli faktycznie jeszcze nie dostałem. Bartymeusz miał to w sobie, dlatego zostawił płaszcz.
I wreszcie trzecia myśl, już na sam koniec. Odzyskał wzrok i Jezus mu mówi: idź, twoja wiara cię uzdrowiła. I Bartymeusz mógł ze swoim życiem w tym momencie zrobić wszystko. Mógł pójść do swoich przyjaciół, z którymi pewnie żebrał. Mógł pójść do swojej rodziny, nie wiem, może miał jakąś siostrę czy brata. Mógł pójść gdziekolwiek, a jednocześnie to, co on wybrał, natychmiast przeszedł i szedł za nim drogą, szedł za Jezusem. To jest to pięknego, co było, kolejna piękna rzecz, która była w Bartymeuszu, to jest to, że on wybrał kontakt z Jezusem nie po to, żeby załatwić z Nim sprawę, tylko po to, żeby wejść z Nim w relację, żeby być z Nim. Nie? Że on miał w sobie taką postawę względem Jezusa, nie taką jak dzisiaj my mamy, jak idąc chociażby do lekarza czy do supermarketu, nie? Idę do supermarketu, biorę to, czego mi potrzeba i mój kontakt z supermarketem się kończy. Idę do lekarza, dostaję od niego receptę i do następnej choroby. A u Bartymeusza było to, że idę do Jezusa, dostaję to, czego potrzebuję, idę z Jezusem dalej. Nawiązuję relację, nawiązuję kontakt. I to jest trzecia rzecz, której warto się od Bartymeusza uczyć, żeby nasze bycie w Kościele, bycie przy Panu Bogu nie było takim załatwianiem z Nim spraw. Nie? Panie Boże, mam chore dziecko, to je uzdrów. Panie Boże, dałem na intencję mszy świętej, no to przyjdę. Panie Boże, zbliża się Wszystkich Świętych, no to przyjdę się wyspowiadać, ale potem to dopiero na Wielkanoc, bo do Bożego Narodzenia jeszcze tak nie nagrzeszę. Nie chodzi o załatwianie spraw. Chodzi o relację, o kontakt, o bliskość, ostatecznie o pójście za Jezusem. Te trzy myśli. Pierwsza, ta determinacja w byciu z Bogiem, pomimo tego, że mam przeciwności. Drugie, wiara na tyle mocna, że ufam, że już dostaję, chociaż faktycznie jeszcze nie dostałem, jeszcze muszę poczekać, ale ufam już, że będę miał. I wreszcie trzecia rzecz, którą miał Bartymeusz, pójście za Jezusem w momencie, kiedy dostał. Nie zerwanie kontaktu, ale tym większe nawiązanie relacji. To są te rzeczy, o których warto, żebyśmy się od Bartymeusza uczyli i o te rzeczy w trakcie tej mszy świętej módlmy się dla każdego z nas.